Cześć, z tej strony Fabi. Ja zapraszam Was na pierwszy odcinek z nowej serii G T A pięć na PlayStation cztery. Powiem Wam coś o sobie, że tak ogólnie mam na imię Fabi, nazywam się Fabian Dąbrowski, no i mam jedenaście lat. Już mówiłem, zagram sobie w G T A pięć, a to jest gra brutalna. I nie zwracajcie uwagi na to, że ta gra jest od osiemnastu lat, bo, ponieważ rodzice mi pozwalają grać w tą grę. Prawdopodobnie widzicie obok G T A pięć inne gry, na przykład FIFA siedemnaście, Watch Dogs dwa, Uncharted cztery, Minecraft. Z tego prawdopodobnie też będą odcinki, ale to już nie wiadomo, nie obiecuję wam. No to co, zaczynajmy. Ja już wam mówię, że nigdy w życiu jeszcze nie zagrałem w G T A pięć. Oczywiście są też e, poprzednie części tej gry, no, tej sagi. E, na przykład G T A Vice City, G T A San Andreas, G T A trzy, cztery. E, I kolega mi mówił, że ta gra wymiata i że e, jego zdaniem ta gra, e, ta część tej sagi jest najlepsza. Więc sobie kupiłem tą grę i chciałem wam ją pokazać. Dobrze, coś tutaj się działo, ale już to naprawiłem. Gra się musi od razu załadować. Oczywiście tutaj są wskazówki. Zdaje, jeśli lubicie strzelanki, to zdaje mi się, że ta gra wam się spodoba, ponieważ jest tu bardzo dużo strzelania. Słyszałem. Ja spróbowałem grać w poprzedniej części gry, więc może trochę będę widział, jak się na przykład strzela, jak się chodzi, rozgląda. To jest raczej podobnie jak w Minecrafcie. W Minecrafcie się nie strzela, ale tak się rozgląda, chodzi. Podobnie słyszałem. Tych wskazówek nie będę czytał, bo nie wiem, czy to mi się do czegoś przyda. I jak na przykład e, e, będzie coś źle u mnie, to na koniec filmika napiszcie komentarz, co byście chcieli, żebym poprawił sobie, e, co byście chcieli, żeby było lepiej. No i to wszystko. Ładnie rzucił, przyznam.
Open the door! They'll get worse than hurt!
Jeśli się nie mylę, to jest napad na bank.
Fire!
Już widać tutaj ochroniarzy.
Shut the fuck up! Hands behind your back.
Mhm.
Come on here, sir. We're giving you everything.
Bo tutaj widać już krew.
Don't even think about it.
Tamten ktoś walnął go bronią.
Get in there! Sit tight! I'll handle the blasting. Don't blow yourself up. Listen up. Hurry! What's he doing? M, get these assholes in the closet! Leave us alone! You! In the back! Come on!
Dobrze.
All set!
Musimy tutaj jeszcze wyciągnąć telefon.
Phone it in! I'm calling it.
X i detonacja. Ho, ho, już się boję. Ciekawe, co tu się zadarzy. O, o, o. O, no ładnie. O. Ostrzegam, ta gra jest brutalna.
All right.
Już możecie zauważyć.
<laughs> Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady.
Coś tu się mi przypadkowo przybliżył ekran, nie wiem dlaczego. Już wiem, jak się biega z poprzednich części po prostu.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Tam się będę starał w takich dłuższych filmikach nie przerywać słuchania.
Depends on how you look at it. We're done here. Let's go.
Więc się postaram, ale wiecie, jak to jest.
Coming out, B! Give it up! I got him!
Myślę, że tu się jakoś można zmieniać.
I saw your face. I remember you.
Czy coś?
Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
Są trzy...
I seen his eyes.
O!
He's crazy.
No, wow.
It'll be quick.
Już od razu mam potwierdzenie na moją teorię.
You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later.
Czy to kolega mi powiedział, więc to nie jest teoria, ale
You got that right.
chciałem zobaczyć, czy on nie kłamie. Bo mógł mi żarta zrobić. Dobrze. Życie z osłoną.
I'm setting the charge. You're on a timer.
Grałem też w G T A cztery. To tak samo było wszystko, jak na razie. Że nie chodzi o to, że rozgrywka, tylko że tak samo yy, się chodziło, biegało,
Hear that? Siren. Fuck the cop.
strzelało, celowało, chodziło.
T, hit the shutter switch. What's this?
Bo już mówiłem, chodziło.
Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is.
Ło, pięć gwiazdek!
Come on. Drop it, prick.
Strzelać już.
Don't be as dumb as you look.
Dziwne. O, mogę się skryć, spoko.
Dumb fucking cop.
Myślałem, że to jest jakiś Michael, Franklin i Trevor. A nie jestem tego pewien, bo... Nie jestem tego pewien.
You shouldn't have been a cop.
Fuck these guys!
I słuchajcie, już mówię wam, że materiały będą tylko w, na przykład z G T A pięć będą tylko w weekendy, ponieważ e, je, rodzice mi pozwalają w ogóle grać na konsoli tylko w weekendy, ponieważ chodzę do piątej klasy.
Get down! Profession! We bring it to 'em! Don't be an idiot! Get out of the way or suffer the consequence! Let's get out of here!
No już prawie kończę piątą klasę.
I ain't laying down for them!
E, I mam bardzo dużo sprawdzianów cały czas, więc trzeba się bardzo starać, żeby mieć pasek.
The kid's on the rail! This wasn't in the job description! Get out of here!
Wiecie, jak to jest. Ja mam bardzo... Ja mam nawet język rosyjski. Nie wiem, czy was coś dziwi, ale mnie to zdziwiło, jak doszedłem do tej szkoły.
Come on!
Więc jest ciężko teraz. Z każdego są sprawdziany.
Let's move! Come on! Every man for himself!
Uuu, policja! No nie, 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 nie. Myślę, że to jakoś w tle będzie. Tu, tu nie przyjadą, bo tu nagle przyjechali. Dobra, idziemy. To tu mam siąść? Tak, tak.
Get in here! What took you so long? Fuck up and drive! Woo! You see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass. You see that? Yeah, you're a real stout. Woo!
Tu pościg już oczywiście. No w końcu to był napad na bank. Więc chyba policja musiała zareagować. Moim zdaniem.
Jeez, I think you're gonna... Fuck! Fuck, you almost caught it!
No chyba, nie wiem, czy zauważyliście, a to była kawa. To sobie ją popijałem? Stał tam.
Fuck you!
Ja już wam mówię, przeklinać ja nie będę. Ponieważ moim zdaniem jestem za to za młody.
We move quick, we can beat the train!
Jak y, youtuberzy z, w moim wieku przeklinają, to mnie to obrzydza.
We're getting there!
To jest dla mnie nienormalne.
Coming our way! Be cool!
Więc ja nie przeklinam.
They ain't made this car yet.
Ja taki nie jestem.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man!
Wow, wow, wow! Oberwałem chyba. Wow, ja! Widzieliście to? Nie wiem, jak oni przeżyli, ale to w końcu tylko G T A.
Come on! Come on!
To jest gra.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on!
Już wam mówię, ja y, jestem wielkim fanem sagi Gwiezdne Wojny.
Where the fuck's the chopper?
Można powiedzieć, wiem o tym wszystko.
Round back.
A głównym moim ulubionym bohaterem jest oczywiście Darth Vader, którego pewnie znacie.
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get this fuck out of here. Oh, jeez. Oh, T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey. Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go! Go!
O, będzie strzelanie. Mhm. Sobie trochę postrzelamy.
You're motherfucker!
E, oczywiście filmiki da się pominąć, ale ja nie star- będę starał się nie pomijać, ponieważ żebyście po prostu to obejrzeli te filmiki. Dobra, idę do nich. Zobaczę, czy zginę. O! Nie zginąłem. Kobieta z takimi ludźmi się nie zadziera. Ja słyszał strzał, ja bym nie podchodził. Słuchajcie, dziesięć łapek w, w górę, od razu wstawiam kolejny materiał.
Not always a good citizen.
Jeśli chodzi o weekend.
Did not die a hero, but he was a man. Our Lord was crucified. But we know that you will show mercy. Your son, James, he's a good kid.
Good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks.
Uuu.
I ran whores, I smuggled dope.
No to nieźle, dwa wyroki.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. The big house and a useless kid. And I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living the dream, baby.
Serio człowiek swoje dzieci wyzywa?
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
No aż tak?
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week.
I guess. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Krajobrazy G T A pięć macie przed sobą. Oj, ładna będzie rozgrywka. Z tym, że będę nagrywał yy, materiały w weekend, to nie piszcie w komentarzach, że mam nagrywać w, yy, w takich dniach tygodnia, na przykład środa, ponieważ rodzice mi nie pozwolą na to. Żebym błagał i błagał, yy, ale chociaż yy, jak na przykład są wakacje, przerwa świąteczna albo feria. Takie dni, że mam wolne nauki. Mogę grać codziennie
I know just how you feel.
yy, i materiały wtedy bym mógł nagrywać, na przykład jak będą wakacje.
Shit gotta be around here somewhere.
Ogólnie dzisiaj jest dwudziesty piąty albo czwarty stycznia, yy, przepraszam, lutego dwa tysiące osiemnastego roku.
They buried it under the sand, fool. Another grillion Lamar Davis production. Fuck. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Roberto's Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on? Fuck.
Nie wiem, czy dobrze mówię datę.
Actually, yeah. That house right there, with the yellow stairs.
Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Legit? Oh yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Yeah, homie, this the spin knot right here. Boy, Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in there. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Shit. Damn.
This nigga must got the baby dick.
Teraz już jesteśmy fajnie nową postacią.
Yeah. And all this shit paid for with bad credit.
No ładne furki ma.
Dad, which one you want, nigga?
Uuu. Kogo wybrać? Hmm. Napiszcie w komentarzach. Dam wam chwilę.
You gonna call this or what?
Jaki kolor? Dobra, wybieram czerwony.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie. Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo.
Możemy sami otwierać i zamykać dach.
You gotta grind to keep that shit.
Ło.
Now it's back on us.
Tego się nie spodziewałem w tej grze.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, long.
Oh, it's like that? Sure, homie.
Jeszcze możemy tym jechać. Ten ziomek, tamten drugi, to jest chyba Lamar.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for you bitch ass.
Z tego co tam widzę.
All right. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, you need some bread? I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got clever, but it's some money to be made.
Że to jest ta zdolność specjalna.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm cool.
Gdzie teraz? O, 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 co tu się dzieje?
About to take this shit the wrong way.
No i oczywiście bez tego się nie odbyło.
You gotta watch out, fool. Get off the road!
W G T A. Jakąś zdolność tego Frank... Franklina? Tak. To kolega mnie nie okłamał.
You ain't even testing.
Muszę mu podziękować.
Hey, screw you too, homie.
Czyli, że tego Franklina zdolność można poprawiać jakoś tam.
Right, right, right. Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Wow, ładny wjazd. Oj, przepraszam. Nie chciałem.
I'm schooling your ass, boy.
Wow, co się dzieje z moim autem?
Hey, I protect you from the shoulders, homie.
Przypadkowo nacisnąłem hamulec. Ten ręczny teraz rzuciłem. Ło! Ała. Nie, nie zabrał mi życia, super.
My bitches suck you out.
Wow! Ej, ej, ej!
Yeah, yeah, yeah.
Wow! Wow! Oho.
three sixties in the mini.
Yeah! Teraz będzie skakanko. trzy, dwa, jeden. Bum. Jeszcze raz.
Yeah, that's cool.
Ej, ej, ej. Przepraszam was za to, nie wiem, co tu się stało. Telefon mi spadł prawdopodobnie. Więc bardzo was za to przepraszam. Poczekajcie chwilę. Poprawię teraz kamerkę, żebyście widzieli dobrze. Dobrze. Przepraszam was za to bardzo.
Oh, shit.
Przypadkowo chyba zauważyliście moją twarz.
Whatever, homie. What, I hear you.
Jak widzieliście, nie wyglądam tak staro, więc to prawda, że mam jedenaście lat, skończyłem niedawno.
Yeah, whatever you say. Hey, watch out!
A światła! Ojej! Uh, prawie się udało.
Please, homie.
Uuu.
Historic
Kto pierwszy? Oczywiście, że ja.
That you running? How the fuck are you did?
To było dobre. Wow, wow! Dobrze, udało się. Pierwszy. My jesteśmy pierwsi.
What you going across the road for, dog?
Oczywiście.
Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Często to chyba będzie słowo czarnuch.
Oh, shit, the one time.
I odmiana przez przypadki tego.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Mamy uciec z policji? O nie. O nie. Boję się, boję się. Wow! No nie utrudniaj drogi. Jazdy, sorry. Mówiłem, że zbyt językowo rozwinięty nie jestem. Trzy, dwa, jeden. A, chciałem tak skręcić efektywnie, ale widzicie, nie udało mi się to. Chyba mi się zdaje, że oni są za mną. Dobrze mi się zdawało. Dobra, mam pomysł.
Mogłem ręczny rzucić. Dobra. Tu nie wiadomo, czy ktoś będzie. O nie. Widzicie? Ktoś tu był. O nie. Błagam was, ludzie. Szybko. Franklin. Przyjadę tędy. O, chyba nie jednak. O, a nie. Jednak mnie gonią jeszcze. To sobie się tutaj ukryję. Chociaż nie wiadomo gdzie. O, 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 jestem otoczony. Bardzo pięknie. Przepraszam, sprawy służbowe. O, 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 o. O, o. Oczywiście zbyt ładnie. To się nie zakończyło. Przecież wiecie, że ja jeżdżę fatalnie. O, tu się ukryję, dobre. O, spoko. Oj, nie wiem, czy stąd wyjadę. Mm-mm. Dam radę! Nie dam rady. Oczywiście, że nie. Dałem radę! Dajcie lajka za to. <laughs> Żartuję. Chociaż nie obrażę się, nie obrażę. <coughs> Wow, wow, co się dzieje? Prędkość nie... Ojej, nie utrudniaj drogi. Serio? Oczywiście bez stłuczki odbyć się nie mogło w G T A pięć. Tak to już jest. Come on, come on, come on. I drift. Yeah! Przepraszam. No super. Oczywiście przez moją bezmyślność goni mnie policja. Jak gdyby inaczej. O, o, o. Jaki drift. Koniec drogi. Ojej. No szybko. Gdzie jest ten warsztat? Jak tak będę dalej robił, oczywiście nie ma dwie gwiazdki. Gdzie oni są? Jak ja to zrobiłem? Chyba tu nacisnąłem. O, tu. Pamiętam, kolega mi polecał takie radio. Yy, tak to. Los Santos. No, fajne radio.
Wow, wow, wow! Okej, spoko. Już ich oczywiście zgubiłem, jakby inaczej. Trzy, dwa, jeden. Widzieliście, jaki drift to był? Przepraszam, że się tak przechwalam, przepraszam.
You are a racist and I don't like it. And I will not sell this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigger.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I, I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, give him a hire. That's real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue.
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he real me, he gonna get all his fucking money.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
Best part, man.
Oh, Jimmy, are you sure you are man enough?
Zobaczcie, to jest jego auto, a to moje. O, jakieś osiągnięcie dostałem.
How about we fall through, huh?
Fajnie. No nie, ja chciałem to radyjko. Wow! No i szybciutko. Fajnie. No.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece out?
Who you trying to impress?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown to a fucking idiot.
Przepraszam was za to, ale musiałem na chwilę zatrzymać, ponieważ babcia
No, she sexy.
Sexy.
przyszła do pokoju.
She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Hey, my car!
That's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
No, to jest chyba taka sama marka. Nie, inna marka auta.
What's up? Can I come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, they gonna hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha call your dog ass. She ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
What?
No, można fryzurę zmienić sobie fajnie wszystko.
Honey. <laughs>
Elevator? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear?
To jest jego matka?
I was on the phone, boy. Don't be listening.
Czy kto? Nie wiem.
God damn.
Aż dziwne. Spanie w łóżku zapisuje grę, przyspiesza upływ czasu i przyspiesza upływ czasu. Synchronizacji między misjami wciskając przycisk.
Proszę kończyć, bo ja idę spać.
Przepraszam was, może słyszeliście mojego dziadka. Tutaj już mówił, że już za chwilę kończył. To jest koniec misji.
Are you coming with me tonight, boy?
Słuchajcie, dziękuję wam. O, jeszcze telefon.
Hey, what's going down, homie?
Tylko przestawię kamerkę.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Ja się tutaj z wami żegnam na tle mojego ohydnego domku. Do widzenia. Na razie zostawcie komentarz i łapkę w górę pod tym filmikiem, ponieważ to mnie bardzo motywuje do nagrywania następnych materiałów. To do zobaczenia. Na razie, do następnego razu.